Cześć, bardzo Was serdecznie witamy. Cieszymy się, że dołączyliście do naszej wspólnej modlitwy. Dzisiaj święto świętego Jakuba Apostoła. W pierwszym czytaniu słyszymy: przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Panie, wspomagaj nas, abyśmy nie tracili tego skarbu. Maryjo, módl się za nami. Dzisiaj kolejny 25. Świętujemy kolejny miesiąc istnienia kanału i tej naszej wspólnej modlitwy. Ksiądz Michał co miesiąc w intencji nas wszystkich modlących się na tym kanale odprawia mszę świętą. I dlatego chcemy pomodlić się dzisiaj w jego intencji. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę
śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski
pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem
i zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna,
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Amen. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, poznali przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się jeszcze za zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam bardzo za tą wspólną modlitwę, bardzo dziękujemy za komentarze. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Pozdrowienia dla Emila, Marcina, Piotra, Marleny, HJ. Bardzo nam miło, jak widzimy, że wracacie. Jutro też Was serdecznie zapraszamy o 12:00. Być może będzie nagranie, a być może transmisja na żywo, to jeszcze zobaczymy. Dziękujemy Wam bardzo.
Pozdrowić jeszcze wszystkich Krzysztofów.
Pozdrawiamy tak wszystkich Krzysztofów i życzymy wszystkiego co dobrego, dużo łask od Pana Boga. Dziękujemy. Do jutra. Cześć.
Cześć!